Jeszcze Ryszard Jasiukiewicz nam sprawdza, czy wszystko w porządku i ruszyły. Bardzo ładny, równy start, bardzo dobrze Tullamore na prowadzeniu, ale teraz przesuwa się obok niej na front Tymolina przy wewnętrznej Nickel. Oj, sporo tam traci Baby Cools na przedostatniej pozycji Aidan. No, znowu chyba mocny początek gonitwy i już na front przesunął się Ghibli. Teraz Ghibli, najniższa waga w polu, no trudno się dziwić, Ghibli dyktuje warunki gonitwy, zanim Tymolina, obok w zasadzie Tymolina i Tullamore, dalej Nickel, Frankie Zapata i później spory odstęp i Ivan Bitter. Dobry początek. Teraz mocno Tymolina po froncie. Tymolina przyspiesza Nickel. O, i już Ghibli dostał bata. Już chyba zaczyna odpadać. A tu przy wewnętrznej bardzo dobrze Tullamore. I na prostą wyprowadza Tullamore. Przy wewnętrznej atakuje Even Bitter. Tullamore, Even Bitter. Blisko jest Tymolina, ale te dwie klacze odjeżdżają. Te dwa konie odjeżdżają. Even Bitter i Tullamore. Even Bitter, Tullamore. Stara się dogonić ich Frankie Zapata. Też tam Baby Cools. Ale Tullamore, Tullamore, Even Bitter, Tullamore, Even Bitter i przy wewnętrznej Baby Cools. Tullamore, Tullamore utrzymuje prowadzenie. Tullamore, Tullamore, ale jest mocno atakowana i nie wygra wyścigu, nie wygra, bo wyścig wygrywa Baby Cools. Po emocjonującej końcówce Baby Cools przed Tullamore. Olivia Szarłat. Wspominałem o niskich wagach i to była jedna z tych niższych wag.